Prezes Kaczyński ogłosił mobilizację na wybory. Radosław Fogiel. Prezes Kaczyński chce odwiedzić wszystkie dziewięćdziesiąt cztery okręgi, które składają się na nową strukturę PiS. Prezes Jarosław Kaczyński chce odwiedzić wszystkie dziewięćdziesiąt cztery okręgi, które składają się na nową strukturę PiS. To, co usłyszymy podczas spotkań z wyborcami, będzie istotnym elementem przy tworzeniu nowego programu na przyszłoroczne wybory, mówi P A P wicerzecznik PiS Radosław Fogiel. Podczas sobotniej konwencji w podwarszawskich Markach prezes PiS Jarosław Kaczyński ogłosił pełną mobilizację Zjednoczonej Prawicy i zapowiedział objazd polityków po kraju, aby rozmawiać o dotychczasowych rządach jego formacji. W środę lider PiS spotkał się z mieszkańcami Sochaczewa, który był pierwszym miejscem, jakie odwiedził w ramach letniej ofensywy. W planach są kolejne wyjazdy i spotkania prezesa, i zapewne będą się one odbywały nie tylko w okresie przedwakacyjnym. Prezes Kaczyński chce odwiedzić, jeśli czas pozwoli, wszystkie dziewięćdziesiąt cztery okręgi, które składają się na nową strukturę PiS, mówił Fogiel. Jak dodał, szef PiS wyjazdy po kraju planuje przede wszystkim w weekendy. Zapowiedział, że chciałby w weekend odwiedzać po dwie, trzy miejscowości, wskazał wicerzecznik PiS. Fogiel zwrócił też uwagę, że podczas spotkań z wyborcami politycy PiS chcą nie tylko mówić o dokonaniach rządu na przestrzeni ostatnich ponad sześciu lat, ale też zbierać uwagi. Chcemy rozmawiać nie tylko o tym, co zrealizowaliśmy z sukcesem, a jest tego sporo, ale też o tym, co można zrobić lepiej i jakie są oczekiwania wyborców, mówił. Jak podkreślił, objazd polityków PiS po kraju i rozmowy z Polakami mają być istotnym elementem podczas tworzenia nowego programu na przyszłoroczne wybory. Chcemy wsłuchać się w głos Polaków, a to, co usłyszymy, będzie bardzo istotne przy konstruowaniu programu wyborczego na przyszły rok, powiedział Fogiel.